Cześć kochani, witam Was serdecznie. Tak się długo zabierałam do tego filmu, jak pies do jeża, słuchajcie. Zdążyło zajść mi słońce. Musiałam tutaj cały osprzęt doświetlający wyciągnąć. Później to niepocieszenie ze względu na to, że inne kolory, że było tak ładnie. Och, mogłabym tutaj siedzieć i yy, narzekać, ale yy, wiem, że yy, bardzo często słuchacie mnie w formie podcastów. <laughs> To stwierdziłam, że nawet jak wiecie o co chodzi, liczy się treść, um, więc nie będę tutaj narzekać. Dzisiaj temat terapii i tak mam wrażenie, że chyba yy, to będzie ostatni film na temat terapii na moim kanale, bo mamy już filmy mm, dwa albo trzy. Właśnie głównie to były Wasze pytania. Tam, stamtąd możecie się dowiedzieć, na jaką terapię chodziłam, dlaczego tam poszłam, co mnie tam wysłało na tą terapię. W tamtych filmach też mówię o tym, jak wygląda pierwsza wizyta u psychoterapeuty. Także te pytania, takie podstawowe, są właśnie tam. A dzisiaj będziemy stricte mówić właśnie o zakończeniu, ponieważ jestem półtora roku już po terapii. Także będę na te pytania odpowiadać też z perspektywy osoby, która chodziła na tą terapię jakiś czas temu. Będę tak trochę wracać wspomnieniami. Nie jest to tak na gorąco, ale właśnie już tak z perspektywy czasu. Być może to też jakąś wartość wniesie do tego tematu. Jak otworzyć się przed terapeutą i zaangażować w relację, wiedząc, że i tak się to skończy? I gdy przeczytałam to pytanie, sobie pomyślałam, że jakie to musi być trudne. Yy, mieć takie poczucie, że bać się zacząć czegoś, bo się ma perspektywę końca. I tak sobie myślę, że wszystko, co niematerialne, w końcu się kiedyś kończy, przedawnia, zmienia w co innego. Okej, może faktycznie relacja się skończy, taka fizyczna, w której faktycznie będziecie się ze sobą widywać, ale ona już pozostanie z Tobą na zawsze. Skutki yy, tej terapii, to, co ta relacja w Tobie pozostawi, yy, jakie, wiesz, kawałki Ciebie uleczy, to już z Tobą będzie na zawsze. Być może nie będziesz widzieć tej osoby twarzą w twarz i nie będziesz jej słuchać i nie będzie Ci więcej rozplątywać tych kłębków, ale na zawsze w Tobie pozostanie pewna wdzięczność, że kiedyś właśnie je rozplątała. I ja myślę, że tak się właśnie otworzyć. Kiedy mniej więcej widać efekty terapii? To jest pytanie z, z cyklu To zależy. Ja uważam, że efekty terapii widać Natychmiastowo. Efekt terapii to jest zmiana myślenia, a następnie zmiana działania. Wystarczy, że jakąś rzecz zrozumiesz, że się do czegoś przyznasz, że coś wybaczysz sobie lub innym. Wystarczy tylko to, to zrozumienie. To już jest według mnie efekt pewien. Jeśli poprawia Ci komfort życia, to już można nazwać to efektem. Dlatego ja uważam, że po każdej terapii już mamy jakiś efekt. Czy są kryzysy w terapii i czy jest tak, że w pewnym momencie się czuje, że to koniec? Yy, tak, totalnie. Są kryzysy w terapii, tak jak w sumie w każdej relacji. I są osoby w ogóle w terapii, które tych kryzysów nie przechodzą. Yy, ostatnio słuchałam podcast z Katarzyną Miller. Nie wiem, czy ona udzielała jakiegoś wywiadu czy coś, ale opowiadała właśnie o mężczyźnie, który w pewnym etapie terapii po prostu ją wyzwał tam od <laughs> najgorszych, że jest jakąś tam babą, bla, bla, bla. Pewno poczuł się, on się tam chyba poczuł jakoś zaatakowany, ona po prostu powiedziała mu coś dosadnie, a po prostu on się totalnie z tym nie zgodził i po prostu wyszedł i nigdy więcej nie wrócił. I ona tam powiedziała taką rzecz, nie powiem dokładnie teraz, ale powiedziała coś na zasadzie i szkoda, że nie wrócił, bo wtedy dopiero by się zaczęła nasza terapia. Tak jakby proces tego uzdrowienia, bo właśnie w tym momencie, w tym momencie kryzysu, yy, ten kryzys i Twoje zachowanie w tym kryzysie mówi też yy, właśnie o Tobie. W związku z tym, że znaczy ja chodziłam na terapię psychodynamiczną, więc tam yy, ta relacja też jest obserwowana pod kątem tego, że tak jak ja buduję relację yy, i przywiązuję się do terapeuty, yy, że to jest taka trochę kalka, jak ja się przywiązuję do innych osób. I to, co ja obserwuję, to ja na przykład widzę pewien schemat. Na zasadzie, że zawsze ktoś na początku terapii jest okej. Wiecie, o co chodzi. Zazwyczaj widzę taki schemat, że y, terapia się raczej podoba, ktoś przychodzi z jakimś problemem, ta osoba poniekąd rozwiązuje ten problem, daje jakieś takie ukojenie w tym i następnie robi się też trochę taki przestój. Tak jak w relacji robi się taka stagnacja, robi się trochę bezpiecznie, trochę druga strona nas zaczyna może czasami wkurzać, wiecie, o co chodzi, zaczyna się tak trochę robić. I często właśnie osoby w tym momencie tak czują się, że są zaopiekowane tą jedną częścią. Zazwyczaj w tym czasie też na przykład e, zaczynają terapię farmakologiczną, więc czują się lepiej po jakimś czasie. I to, co ja widzę, że e, ludzie często odrzucają psychoterapeutę W pewnym momencie, gdy się zaczyna robić dobrze. I wiem też z drugiej strony, po rozmowie na przykład z jedną z moich koleżanek, że po czasie sobie przemyślała, na przykład tam po roku czy dwóch, mówiła, że kurczę, no wtedy to sobie coś tam wmówiłam, nie? Że mogłam jednak dalej chodzić, bo ona nie rozwiązała reszty tych swoich problemów, po prostu upatrzyła sobie coś, co ją wkurzyło w tej kobiecie. Też sposób, w jaki się żegnasz w terapii, czy mówisz wcześniej, czy odwołujesz, czy kończysz tą terapię. W ogóle to jest w ogóle osobny dział, to jest osobna analiza osoby. Jak się rozstaje, bo to jest pewien schemat też rozstań. Dlatego jeśli jest kryzys i osoby odchodzą w kryzysie, to szkoda. Według mnie warto jest powiedzieć o kryzysie terapeutce, że mam kryzys w związku z tym i z tym. Czuję, że denerwuje mnie to i to. To jest taki fajny wgląd w nas i pomyślcie sobie, jakie to jest korzystne, bo normalnie gdybyśmy byli w relacji, to okej, dobra, rozstajesz się z drugą osobą, albo rozmawiasz o tym, ale druga osoba nie jest na tyle kompetentna, na przykład druga osoba może się obrazić, że dobra, yy, okej, tak kończysz naszą relację po takim czasie, to odchodź w takim razie. A jak powiesz terapeucie o tym, terapeuta właśnie od tego jest, żeby powiedzieć mu, wkurzasz mnie. <laughs> Wszystko mnie nagle w tobie wkurza. Albo wkurza mnie sposób twój bycia, albo denerwuje mnie, gdy pani mnie pyta o to i o to, albo czuję, że pani jest jakaś tam, albo czuję, że pani trochę oszukuje, albo czuję, że pani jest trochę yy, nad wyraz jakaś tam. To wszystko to jest informacja o nas, bo to jest to, jak my odbieramy tą osobę, a może to wcale nie być prawda. Z jakiegoś powodu wcześniej tak nie czuliśmy, a teraz tak czujemy. I często to jest informacja o tym, jak my się zachowujemy, gdy się zaczyna robić blisko, gdy się zaczyna robić bezpiecznie, gdy czujemy, że drugiej osobie na nas zależy. To często jest też opowieść o nas samych, jak przyjmujemy właśnie czułość, jak przyjmujemy dobroć, jak przyjmujemy to, że ktoś jest zawsze dla nas, o wszystkim chce z nami porozmawiać. Niektóre osoby nigdy w życiu czegoś takiego nie doświadczyły yy, i się robi po prostu za stabilnie. I często właśnie wtedy pojawia się ten kryzys, nie? Żeby zwiać. Chociaż tak naprawdę w głębi każdy z nas właśnie tego pragnie, tej takiej stabilnej relacji, jaką daje nam e, relacja z psychoterapeutą. Dajcie znać, co sądzicie. Oczywiście bywa tak, że terapeuta faktycznie nam nie pasuje od początku, ale to też jest dla nas właśnie pytanie, dlaczego tyle czasu jeszcze byliśmy w tym i odczuwaliśmy na każdym spotkaniu ten dyskomfort. To też jest informacja dla nas, że nie potrafimy na przykład odmówić. Z myślą na przykład taką, że przykro nam będzie powiedzieć tej osobie, że nie chcemy z nią być. Schematy, schematy. Terapia to jest w ogóle praca na schematach.
Często płakałaś na sesjach? I tutaj szybka, krótka odpowiedź, nie. <laughs> Zdarzyło mi się chyba tylko raz i to po prostu jeszcze mi było wstyd i panią przepraszałam. To też jest również info dla mnie. <laughs> Czy to okej nie angażować się w stu procentach w terapię lub nie robić rzeczy sugerowanych przez psycholog? Jeśli chodzi o to, to myślę, że sama sobie musisz odpowiedzieć na to pytanie. Czy ty jesteś z tym okej, że nie robisz dla siebie stu procent, bo jesteś tam dla siebie? To nawet nie jest kwestia, czy to jest okej w stosunku do niej. Ona i tak wykonuje swoją pracę. Pytanie, czy to jest okej w stosunku do ciebie. Bo to ty tam chodzisz, to ty się otwierasz, a rozgrzebując pewne y, części naszego życia i ruszając różnych takich wrażliwych kawałków, to jest jednak spora praca. I jeśli robisz to nie na sto procent, a na osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt albo sześćdziesiąt, no to odpowiedz już sobie, czy jesteś z tym okej. Jesteś tam tylko dla siebie. Co sprawiło, że zdecydowałaś się na terapię? Miałaś kryzys? Ja ciągle zwlekam. Tak jak mówiłam, odpowiedź na to pytanie jest um, w innych filmach. Czy pytałaś kiedyś terapeutkę o jej opinię na twój temat? <laughs> Jak to przeczytam, sobie pomyślałam, Jezu, nie! Nigdy nie zapytałam. I chciałabym tak powiedzieć tutaj jak z przekąsem, wiecie, tak, bo mnie nie interesowała jej opinia na mój temat. Ale nie powiem tak, bo mnie na maksa interesowało, co ona ta, tak podskórnie myśli na mój temat. Tak czułam, że mnie lubi, ja, bo ja ją lubiłam. Chociaż nie zawsze tak jest, nie? Że te osoby, które nas lubią, że my ich lubimy, ale ja tak czułam, że my mamy taki klimat. Yy, I zastanawiało mnie, co, jak ja, jak ja wyglądam inaczej, jak, jak ja jestem odbierana, bo ja mam o sobie pewne tam mniemanie, jak się to mówi, w sensie to brzydko brzmi, ale ja coś o sobie myślę. Wcześniej myślałam też więcej złych rzeczy na swój temat, nie, że jestem taka, siaka, bo na początku ja tam była taka trochę zahukana, nie? Ja jej powiedziałam w pewnym momencie, że pro, pani, pani Kasiu, na potrzeby tego filmu, niech będzie to pani Kasia, ja się na przykład, tak jaka ja jestem prawdziwa, to ja bym się tutaj odwróciła i bym sobie pomacała ten liść tutaj w tym kwiatku, a ja się na przykład blokuję, się wstydzę, bo nie wiem, czy mi wypada. Więc ja na początku byłam taka zahukana, a myśmy, ja jej wszystko mówiłam. Co ja czułam, to ja jej mówiłam. Więc myśmy to przepracowywały, dlatego ja mam wrażenie czasami, że ja zrobiłam terapię razy dwa, bo ja się tam nie pierniczyłam. Ja wszystko, co czuję, że czuję tak, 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 wszystko mówiłam. Po prostu tak prosto z mostu. Ja się tam z niczym tak nie kryłam, naprawdę.
Yy, terapia dwa zero. <laughs> Nawet to, że sobie chciałam zmacać tego kwiatka. <laughs> Ale fajnie, bo doszłyśmy właśnie do tego, to mi bardzo dużo dało w życiu codziennym. Nawet kurwa to, że ten Beniamin tam stał, czy co to tam było, że to mi dało takie poczucie, że jak ja wchodzę do obcego miejsca i są obcy ludzie, starsi ode mnie, to nie znaczy, że ja muszę w ogóle wchodzić w pozycję jakiegoś dziecka, że ja tego nie dotknę, bo nie wiem, czy mnie stary nie opierdoli. Wiecie, o co chodzi. <laughs> To są takie tematy. Wracam, bo wątek, wątek skacze między wątkami. Ten zahukana, aha, no i zastanawiałam się, co ona o mnie myśli. Ale czasami chciałam, żeby mi tak powiedziała tak wprost, bo wiadomo, że ona musiała tak trochę na okrętkę, tak trochę terapeutycznie, jakoś mi nie podpowiadać, jakoś nie mówić mi, pani Olu, yy, pani lepiej się pakuje walizki, <laughs> albo niech pani lepiej tego nie robi, co to w ogóle za pomysł. Yy, tak sobie myślałam, co, co, co byś mi powiedziała, gdybyśmy były na piwie, nie? A nie na terapii. Było to ciekawe. No mi się wydaje, że między słowami gdzieś tam, gdy widziała, że ja miałam takie yy, mniej, jakoś moje poczucie własnej wartości chwilami miało takie, wiecie o co chodzi, że tak w jakiejś sytuacji sobie myślałam, ale ja jestem taka, siaka, owaka, nie? Tam miałam ten głos w głowie i jej to mówiłam. To wtedy ona tak mnie potrafiła wartościowo podbudować i mi tak znajdywała pewne takie zalety we mnie. Ja sobie myślę, to to, co ona mówi, to, to jest nawet nie opinia, ale to są fakty. Bardziej mnie interesowały właśnie te fakty na mój temat, a nie co ona sobie o mnie myśli. A fakty na swój temat to jest cała domena terapii. Czy udało Ci się wszystkie tematy przerobić i czy poznalazłaś spokój wewnętrzny? Myślę, że udało mi się przerobić wszystkie tematy. Na pewno te, które ustaliłam na samym początku, które były dla mnie dosyć kluczowe, co bym chciała mniej więcej przeanalizować, przepracować, to tak. Jeśli idziecie do terapeuty, mm, przegadać ten problem. Wyobraźmy sobie, że ta butelka jest problemem. I generalnie idziecie z tym, że jest duża. Nie? Jest to coś takiego, co trochę mi przeszkadza, ta wielkość, zawsze z tą wielkością miałam problem. Jak idziecie na terapię, to okazuje się, że butelka nie tylko jest duża, ale ma rączkę. Ta rączka się rusza, otwiera się butelka. To się czasami też wyłamuje i trzeba kupić nową. Co miesiąc wymienia się filtr i okazuje się, że można zapomnieć to zrobić. Można czasami chcieć robić to za często. Można zapomnieć tego kupić. Butelka napełnia się wodą, albo ciepłą, albo zimną. Jak się zostawi tą wodę trochę na dłużej, to generalnie coś tam może się rozwinąć, czego niekoniecznie powinniśmy pić, a czasami pijemy na przykład. I tak właśnie jest na terapii, że przychodzisz z wielkością, później y, zaczynasz rozmawiać na temat tego, dlaczego kupiłaś siedemset mililitrów, a nie zero przecinek pięć.
I dlaczego właśnie taki kolor? Czy masz problemy z piciem wody? I jak się mają te wszystkie <laughs> elementy? Niech to będzie taki przykład. I yy, terapia jest bardzo złożona i każdy Ci to powiesz. Pójdziesz z tym, a będziesz przerabiać jeszcze całą masę rzeczy, bo się okaże, że pyk, bo się <laughs> okaże, że pyk. I czy znalazłam spokój wewnętrzny? Spokój wewnętrzny znalazłam tak naprawdę już w pierwszym miesiącu, gdy miałam po prostu takie miejsce, gdzie to wszystko może ze mnie wypłynąć i możemy sobie to pogrupować, poukładać. Ja już wtedy, ja całą terapię miałam tak naprawdę spokój wewnętrzny, bo wiedziałam, że za tydzień mogę przyjść i dowiem się, <laughs> o co tu chodzi. Więc tak, podsumowując, znalazłam spokój wewnętrzny. Osoba, w ogóle Ola sprzed tej terapii, a po to są dwie różne osoby. No jest inaczej, znaczy ja jestem dalej tą samą Olą, wiecie jak, nie? Ale jest dużo rzeczy po prostu, które ja rozumiem, wiem, są rzeczy, których ja już nie chcę, są rzeczy, które chcę jeszcze bardziej. Myślę, że to się też w ogóle pokryło z moim wiekiem, bo tak zauważam po moich koleżankach, że mniej więcej okres właśnie trzydziestki to jest takie mocne, takie wpuszczenie korzeni pod, yy, właśnie pod powierzchnię ziemi. To już wiecie, trzydziestki to zazwyczaj nie są już takie chwiejne badyle, że jak zawieje wiatr, to wiecie, tu są połamane i tu, tylko trzydziestki to są już ludzie, którzy zaczynają tak rozumieć, o co chodzi w życiu, co im nie służy, co nie, z jakimi ludźmi, nie chcą na, tracić na to czasu, na to energii. Myślę, że to się zbiegło bardzo w czasie. Yy... I tak. Dzięki. <laughs> Tak się rozgadałam. Co sprawiło, że zdecydowałaś się na terapię? Miałaś kryzys i ja ciągle zwlekam. Tak jak mówiłam, odpowiedź na to pytanie jest um, w innych filmach. Jak rozpoznać, czy to już koniec, czy jeszcze nie? Nigdy nie przepracujemy wszystkiego. I pozostawię to na koniec tego filmu. Jak rozpoznać, czy to koniec, czy nie? W moim przypadku to było tak, że my na początku, mówiłam to we wcześniejszych filmach, miałyśmy wypisane konkretnie cele. Że ja przyszłam z czymś takim, coś co u mnie kuleje, coś co chciałabym w, w głąb wejść, w czego chciałabym wejść w głąb. No i tak po prostu któregoś razu tak się zapytałam, jak my się z tymi celami mamy, bo tak czułam, że płyniemy, płyniemy, płyniemy na tych codziennych takich naszych tematach i że to przerabiamy i że ja się czuję, że ja się coraz płynniej jakby w nich poruszam, już odnajduję te moje schematy myślowe, już się, już mam Już pewne rzeczy mnie nie interesują, już mnie nie interesuje tamto, siamto, owamto, już się trochę uwolniłam z pewnych rzeczy i mam takie, zaczęło się robić tak łatwo, tak wygodnie. Tak jakbym po prostu dostała plus sto do samooceny, może z plus sto przesadzam, ale tak z plus pięćdziesiąt i tak mówię, i tak już się zbliża, już jest półtora roku i tak mówię, yy, czy, nie wiem, czy to ja powiedziałam, czy właśnie pani Kasia, ale zerknęłyśmy sobie z powrotem do tego, co myśmy tam na pierwszym spotkaniu moim w tym wywiadzie ten i po prostu przeszłyśmy sobie przez te punkty, tam były chyba trzy. No i też w sumie, no i po prostu tak poczułam, że już przychodzę na tę terapię i wszystkie takie moje te codzienne rzeczy, już to wszystko przerobiłam i zaczęliśmy tak się spotykać i tak czasami tak czułam, że hmm, o czym by tutaj dzisiaj, nie? Że dzieci mnie wkurzają, bo grają w piłkę i jest głośno. I tak mówię, czy to jest faktycznie to, co tak bardzo czuję, że muszę za to płacić kilkaset złotych miesięcznie, żeby przepracowywać takie małe pierdoły. Czułam, że to, co najważniejsze, już jest dla mnie jasne. Yy, I że tej pomocy nie potrzebuję. Już, o, że już nie potrzebuję takiego prowadzenia, nie? Przez życie. Że, że jak ktoś tą moją rękę puści, to że ja sobie poradzę. Że ja nie potrzebuję już tego. Także żeśmy o tym porozmawiały i tak stopniowo, powoli myśmy się, tak jeszcze z dwa miesiące czy trzy, żeśmy się spotykały. To też był czas w sumie mojego terminu, więc tak się fajnie zeszło i myślę, że pani po prostu wiedziała, że ja po prostu po porodzie no nie będę mogła tam przychodzić, bo to by był kolejny temat i co ja bym tam mówiła, wiecie, w jakimś połogu i tak dalej. Myślę, nie wiem, czy są tutaj kobiety, które były w terapii i tak świeżo po porodzie chodziły. Nie wiem. Ja tak poczułam, że pani wie, co robi, że pani uważa, że to jest fajny moment i my się umówiłyśmy później trzy tygodnie, trzy miesiące później, jak moja córka miała trzy miesiące. Um, I teraz wiem z perspektywy czasu, że to było takie fajne, adekwatne, że, yy, że no pani po prostu wiedziała, że ja sobie muszę wyrobić tą rutynę, że tak jakby trochę stanąć na nogi, chociaż też te, ten pierwsze wyjście na tą terapię, yy, gdzie moja mama musiała <laughs> po, po mroźnych Katowicach jeździć z, z tym dzidziusiem w gondoli, ale akurat tak się złożyło, że na drzemkę się wstrzeliła, nie? Ale tak mówimy, jeju, jak ona zacznie jej płakać i tak siedziałam tam na tej terapii, się zastanawiałam, w ogóle tak się, ten, tak się czułam dziwnie, że nie jestem w tym t-shircie, taki, <laughs> wiecie, z odpinanymi ramionczkami, było tak dziwnie. No i wtedy na tej terapii tak stwierdziłyśmy, że w sumie jest okej, że ja nie, nie mam tutaj nic, nie? Że nie mam problemów, nie mam smutku, nie mam kryzysu, że jest dobrze. Także fajnie jest sobie założyć te cele, bo wiem, że są osoby, które tak mówią, że tak długo już są w tej terapii i tak czują, że nie, wiedz- nie wiedzą, gdzie zmierzają. I to jest właśnie fajne, wyznaczyć sobie taki punkt, żeby móc zrobić taki check, nie? Gdzie jestem?
I jak tutaj piszesz, nigdy nie przepracujemy wszystkiego. I to jest fakt, bo myślę, że gdybym na przykład teraz przyszła na terapię, chociaż czuję, że nie potrzebuję. Też tak sobie czasami myślę, ciekawe co tam u pani Kasi i bym sobie po prostu przyszła z nią pogadać, bo zawsze coś mądrego i tak w ogóle bezpiecznie się tam czułam w tym gabinecie i zawsze leciało to radio takie, że ta muzyka klasyczna. No generalnie bardzo dobrze się, no dobrze wspominam. I mam tak, że jak będę mieć jakieś spoko fundusze, to tak sobie myślę, abym zapisała się na tę terapię, żeby tam po prostu do niej łazić <laughs> i ją wkurzać. Hmm. Słuchajcie, myślę, że teraz jakbym tam z nią była, to bym przerabiała być może jakieś tematy macierzyńskie, być może tematy jakiejś mojej cierpliwości albo jakiejś powinności. Um, a za pięć lat jakbym poszła na terapię, um, to być może bym się zastanawiała, hej, um, dzisiaj odebrałam dziecko późno z przedszkola i mam wyrzuty sumienia, albo chciałabym zmienić pracę i tak dalej, i tak dalej. Także życie płynie i generalnie życie to są raczej wyzwania z momentami na spokojne chwile, aniżeli na odwrót. Także wyzwania będą zawsze i zawsze będziemy musieli dealować. No. Myślę, że po dwóch takich latach terapii, jak u mnie, jest mi łatwiej dealować z innymi rzeczami. Wiem, kiedy stopować, wiem, kiedy... Cały film w ogóle... Dzisiaj miałam warkocze i to się rozprostowało i wyglądam jak Hagrid. Ale to nieważne. Mam nadzieję, że dobrze spędziliście czas przy tym odcinku. Mam nadzieję, że ktoś coś dla siebie wziął dzisiaj w, w tym filmie. Jestem ciekawa w ogóle, jak się zmieniły czasy i ile z Was jest na terapii. Um, jeśli jesteście, to dajcie znać ile. Jeśli jesteście, czy mieliście taki moment kryzysu. Jeśli nie jesteście, to dajcie mi znać, czy kiedykolwiek poczuliście taką potrzebę i czy ona była podyktowana tym, że czujecie faktycznie, czy w związku z tym, że ten temat zrobił się taki dość wszechobecny, że poczuliście, że w sumie to jest dobry czas, żeby tak zadbać o siebie. Bardzo w sumie mi zależy na tych komentarzach, bo ja tutaj pokazuję jedną perspektywę, ale jesteśmy w social mediach i chciałabym, żeby tutaj się też zrobiło socjalnie i żebyśmy mogli poczytać nasze, nasze sytuacje. Ja sama jestem bardzo ciekawa. Tutaj daję Wam moją perspektywę, ale chciałabym zobaczyć taką statystykę, ile z Was jest w tej terapii, bo ten temat zdrowia, temat właśnie zaopiekowania się emocjami, czy tam wewnętrznym dzieckiem i tak dalej, on już sobie y, przez te kilka lat trwa. No i właśnie jestem ciekawa, z jakim skutkiem. Dajcie znać, co Wy o tym wszystkim sądzicie. I tak, dziękuję serdecznie za oglądanie, kochani, i widzimy się w następnym filmie. Łapka.